Cześć, siemanko. Przyszła ta chwila, przyszło to wszystko. Yy, wyniki konkursu na skina za osiemset fałdolców.
No, w końcu.
Jeśli nie mamy was w znajomych, to kupimy wam za dwa dni.
To... No, bo musimy wszystkich dodać.
Musimy dodać tych, którzy wygrają.
Mhm.
No, więc wchodzimy sobie w operę. Ja już tutaj dam na to, o ile się przeszło. No, przeszło. Ja wiecie, taki muszę być uwa- uważny. Load comments. Oj. The following. Check this video and this public private videos can be used. No jest, normalnie. O, przeszło teraz. Retry. Słuchajcie, tu jest jakiś problem. I wpisujemy sobie kontrol V. No i G... Get YouTube Comments. I teraz tutaj mamy dziewięć komentarzy. Nie wiem, czemu to jest tylko dziewięć.
Bo pisało kiedyś na necie.
Zrobimy jeszcze, jeszcze.
Na filter comment.
Mm. Based, ok. Mm.
Nie, bo to jest ten.
O nie, to jest hashtag, ok. Dobra, więc dajemy i uwaga. Wygrał Kuboksal, Kuboksal, brawo, ty wygrałeś.
Prosimy się zgłosić na...
Prosimy się zgłosić pod tym odcineczkiem. Wygrałeś skina za osiemset fałdolców.
E, na...
Napisz swój nick Fortnite.
Na Kuboksala, no.
E, fajny odcinek, jakim programem montujecie. E, no, montujemy Filmora dziewięć. Tutaj macie na przykład shota z odcinka, który pojawi się już za niedługo.
Snajperka jest nice, nice, nice.
No.
Gratulacje.
<laughs> Więc tak.
Tylko to.
Gratulacje, Kuboksal. E, chłopaki, możecie tutaj powiedzieć gratulacje.
Wygrałeś skina za osiemset.
No, gratulacje, Kubox.
Gratulacje.
Będzie pozdrowienia, skinek fajny, możesz sobie wybrać za osiemset elo.
Gratulacje. Tak.
No.
E, na, mamy cię w znajomych, Kuboksal? Nie mamy.
Mam go na tym koncie Klakla.
E, no. Więc Kuboksal, zgłoś się w kom-, e, głos, zgłoś się w komentarzu.
O? Ej, e, wy, Kuboksal wygrał.
Za, ładna, za dwa dni wyślemy ci. No. Więc Kuboksal,
Ja wiem.
Ej.
brawo ty.
Ja wiem przecież.
E, pójdziemy sobie jeszcze tu. No. Więc teraz idziemy sobie jeszcze, jeszcze szybko na ten czat głosowy. I brawo, Kuboksal, wygrałeś. Naprawdę brawo. E, wygrałeś skina za osiemset fałdolców.
Wygrałeś skina za, za ponad.
Ja nie wiem, czemu tak ciągle ci to powtarzamy. Brawo, ty, zgłoś się w komentarzu.
Wygrałeś skina za ponad e, trzydzieści złotych.
osiemset fałdolców.
No.
No tak jakby w przeliczniku to by wyszło gdzieś tak trzydzieści pięć z groszami.
No. Więc brawo ty.
Więc możesz się cieszyć.
Możesz się cieszyć dokładnie.
Tylko koniecznie napisz swój nick
Zobacz.
No.
i, i jak się cieszysz, że wygrałeś.
Słuchajcie, gdyż jest nowy sezon i trochę już on jest, wiem, trzy dni czy tam ileś tam, ale no, ale i wiem, że każdy już pewnie sobie kupił, ale mamy dla was do wygrania, mamy dla was do wygrania, no.
No właśnie. Nie no, tak z pięć dni już. Karnet. Ale jest konkurs na karnet bojowy.
Możecie wygrać karnet bojowy od nas. Myślę, że wam się spodoba ten, ten konkurs.
O,
Niestety to nie będzie karnet powiększony, karnet powiększony, karnet powiększony może być gdzieś tak, jak będziemy mieli to tysiąc subów.
tam siedzi ten siorbka. Koło stu złotych. No, koło stu złotych on kosztuje.
No, ee, no właśnie, więc no dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Gdzieś tak.
Więc tak, tak to jest, mm, więc karnet bojowy do wygrania.
No.
I co? Banger! <laughs>
Cieszysz, że wygrałeś.
No. E, chętnie ocenimy twoją reakcję, może nawet zaprosimy cię do odcinka. Więc co? Pow! Lecę do montowania. Piu!
Alright. Boogie bomb, boogie bomb, boogie bomb, boogie bomb, boogie bomb, boogie bomb, boogie bomb.
Spend ten hours playing Fortnite.
Yeah.
Been camping airdrops all night.
Oh.
I killed a noob, I just got his loot. Opened a chest and got a gold scar.
Oh.
Rather have a boogie bomb in my hand. Boogie bomb, boogie bomb, boogie bomb.